Noc z wtorku na środę, około drugiej w nocy, mieszkańcy wsi w Lubelskim usłyszeli przerażający huk, który zatrząsł ich domami. Na polu kukurydzy sprowadzonym przez eksplozję znaleziono nadpalone fragmenty metalu i plastiku. Impulsy wyrzuciły kawałki w promieniu kilkudziesięciu metrów. W jej wyniku powybijano szyby w trzech pobliskich domach, mieszkańcy relacjonują. Było tak głośno, że dom się zatrząsł. Powstał krater. To wszystko uchwyciło nagranie z monitoringu. Echa wydarzenia wywołały panikę i pytania. Co to było? Służby badają trzy scenariusze. Dron, na przykład. Irański szehyd, element silnika ze śmigłem lub sabotaż. Wojsko potwierdziło, żadnego naruszenia przestrzeni powietrznej nie zanotowano, ani ze strony Ukrainy, ani Białorusi. Na miejscu trwa zabezpieczanie terenu. Żandarmeria wojskowa, policja i strażacy pracują, a mieszkańcy żyją w napięciu i niepewności. Co to było? Dron, resztki wyrzucone z powietrza, czy coś zupełnie innego? Śledztwo trwa. Twój komentarz może pomóc. Co sądzisz? Co mogło spaść tej nocy?